Maluśki
Pan Jezus znowu narodzony, płacze w stajence w żłobku położony. Święty Józef go w pieluszki otula, a Najświętsza Panienka do piersi przytula. Wół i osioł parą ogrzewają, święci anieli w niebie śpiewają.
Żebyście by zdrowi byli, jak w niebie anieli.
Cały rok! Żeby wam się darzyło. Cały rok!
Żebyście silni byli i od miodu nie utyli.
Cały rok!
Żebyście by jedli ziemniaki jak chodaki i buraki jak pniaki.
Cały rok!
Żebyście mieli pełne pudło i żeby wam gospodyni u pieca nie schudła.
Cały rok!
W każdym kątku po cieciątku.
Cały rok!
A za śpiewanie i kolędowny proszę 100 złotych.